Stella Maris. Biblijne rekolekcje adwentowe kanału Jaskinia Słowa. Przed nami pierwszy dzień Adwentu, zaczynamy nowy cykl Stella Maris. Cykl codziennych medytacji, rekolekcji biblijnych, takiego bardzo konkretnego zaproszenia do otwierania Słowa Bożego. Chciałbym, żeby te nagrania nie skończyły się tylko na tym, że wysłuchacie konkretnego nagrania, ale żebyście też znaleźli czas, żeby otworzyć Pismo Święte, zajrzeć do tego tekstu, o którym za chwilę będę mówił, zaznaczyć go, jakieś może swoje pytania, swój komentarz, poszukać w innych książkach, w komentarzach, żeby gdzieś ten tekst zgłębiać, odkrywać w nim słowo dla siebie, do swojego życia, do swojej sytuacji, w której jesteśmy. Pojawi się też dzisiaj kilka pytań odnoszących się bardzo osobiście do każdego z nas. Warto też znaleźć czas, by nad nimi się zastanowić. Na końcu znajdźmy przestrzeń osobistej modlitwy, czy to w kościele, przy okazji może adoracji, pójścia na roraty, a może po prostu po pracy gdzieś wracając zajrzyjmy do kościoła, po to, by to spotkanie ze Słowem przerodziło się w nasze osobiste spotkanie z Chrystusem, który jest obecny w tym Słowie, na którego przyjście chcemy w tym adwencie w jakiś szczególny sposób na nowo czekać. Cieszę się, że otworzyliście ten film. Zapraszam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa. Zachęcam do tego, by gdzieś nie zgubić żadnego z tych filmów, do komentowania, do kliknięcia łapki w górę, do pozostawienia komentarzy pod tym filmem. Tak jak to zawsze robię, także dziękuję za wszelkie wpłaty na zrzutka kropka p l. Link jest pod każdym filmem w opisie tego filmu. W opisie filmu też znajduje się link do wykładu o Księdze Rodzaju, o pierwszych rozdziałach Księgi Rodzaju, bo właśnie dzisiaj to będzie nasz temat. Nie będę poruszał wszystkiego. Jeśli kogoś zainteresuje ta prehistoria biblijna, opowieść o stworzeniu człowieka, o wszystkich biblijnych symbolach, jakie są w tej opowieści, to trzeba zajrzeć do tego filmu, do którego link jest w opisie nagrania, dlatego że no, tutaj skupię się tylko na jednym rozdziale. Otwórzmy sobie trzeci rozdział Księgi Rodzaju, opowieść o upadku pierwszych ludzi. Zaczynamy więc, niech to będzie spotkanie pełne Pana Boga, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Tekst Księgi Rodzaju, rozdziału trzeciego, to no, początek końca. Oto Pan Bóg stwarza świat w ogromnej harmonii. Stwarza świat, w którym wszystko jest pasujące do siebie. Te siedem dni stworzenia, to ta liczba symboliczna. Najpierw przez pierwsze trzy dni stwarza przestrzeń, w której potem stworzy mieszkańców, światłość i ciemność, a potem stworzy mieszkańców, czyli słońce i, i księżyc. Kolejnego dnia stworzy morze i powietrze, a potem mieszkańców, potem trzeciego dnia ląd stały, a, w, a szóstego dnia mieszkańców, więc to wszystko jest w ogromnej symetrii, harmonii, takiej zgodzie i jedności z Bogiem. Jak mówiłem, więcej wyjaśniam, bo oczywiście to nie jest księga biologii, to nie jest podręcznik do historii świata. Tak wiemy, że świat nie powstał, ale to jest pewien opis. To wszystko, co stworzył świat, co stworzył Bóg na świecie, jak świat, który stworzył Bóg, jest dobry. Jest piękny, jest w harmonii, jest w Bożym zamyśle. Tu nic nie jest przypadkowe. Bóg stworzył świat. To pierwsza myśl, którą trzeba sobie jasno postawić. Pismo Święte co do tego nie ma wątpliwości. A jak go stworzył? A tu już trzeba pytać Darwina, Teilharda de Chardin i wszystkich innych y, y, ludzi, którzy mówili o ewolucji i tak dalej. Tego Pismo Święte nam nie mówi i nie jest od tego, żeby o tym mówić, to jasne. A więc ten harmonijny projekt, który Bóg zrealizował, stwarzając człowieka, kosmos cały, a który niestety opisuje tylko nam dwa rozdziały, pierwsze dwa rozdziały Biblii. Bo pozostałe tysiąc sto osiemdziesiąt sześć rozdziałów, które mamy przez całe Pismo Święte, będą mówiły o sytuacji człowieka już nie w tej pięknej harmonii z Bogiem, ale człowieka, który przez swoją wolną decyzję yy, odsunął się od Boga. Bo Bóg powiedział, to jest dobre, to czyń, tego nie rób, bo to jest złe. Jeśli to zrobisz, zgrzeszysz. I teraz grzech pierwszych rodziców polega na tym, że odmawiają pierwszeństwa Bogu. Że mówią, Boże, Ty nie będziesz pierwszy w moim życiu. Nie Ty będziesz mi mówił, co jest dobre, a co złe. Ja sam wiem. Zobaczcie, jak bardzo ta, ten taki wewnętrzny jakiś głos jest w każdym człowieku również dzisiaj. To Bóg próbuje nam pokazać, którą drogą pójść, a my wybierając grzech, wybieramy swoją własną drogę, która nam się wydaje najlepsza i nią idziemy. Ale często niestety jest to sięganie po owoc, no owoc, który nie jest dla nas. Owoc poznania dobra i zła. Pamiętajmy, że jest to pewien obraz, pewien symbol. Jeśli Bóg mówi, to, wers, to rozdział drugi, werset szesnasty, z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Nie mówi tego, żeby ograniczyć człowieka, ale zna konsekwencje. Wie, że będzie to wypowiedzenie posłuszeństwa Bogu.
I ciekawe, że wąż, cytując Boga, mówi tak. Czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Przekręca słowa Pana Boga. Ewa również, bo Ewa niby tłumaczy Boga, ale mówi, werset trzeci, nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Bóg nie mówił nic o dotykaniu tego owocu. A więc Ewa, cytując Pana Boga, jeszcze dodaje kilka słów, żeby pokazać, jak bardzo jeszcze, jak dużo mocniej Pan Bóg jest okrutny. Nie wolno jeść, a nawet dotykać, abyście nie pomarli. Ale tutaj wąż kusi Ewę, na pewno nie umrzecie, na pewno, na pewno nic ci nie będzie. Zrób to, na pewno będzie wszystko dobrze. Ale Bóg wie, że gdy spożyjecie owoc, otworzą się wam oczy i będziecie znali dobro i zło. To znaczy, Bóg wie, że będziecie tacy jak On i On to robi z zazdrości. Bóg jest Bogiem zazdrosnym. Bóg jest Bogiem, który jest taki chciwy, chce wszystko dla siebie. A przecież mi też się należy, wam też się należy. Poznać dobro i zło, to jest takie miłe, przyjemne. I Ewa zobaczyła, że drzewo jest rzeczywiście dobre, ma owoce, że jest rozkoszą dla oczu, a owoce tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy. Tyle już znalazła dobrych rzeczy o tym owocu, który na początku wydawał jej się taki zły. Skosztowała i dała mężowi, ale mężowi, który był z nią. To jest ciekawe, że Ewa rozmawia z wężem i w żadnym momencie Adam jej nie zatrzymuje, nie mówi: Ewa, Ewo, przestań, to jest, to jest złe, zostaw tego, tego węża. Adam stoi obok i milczy. Ma tak samo winę w sobie, jak i Ewa. Oboje zgrzeszyli to przede wszystkim nieposłuszeństwem wobec Boga. Nieposłuszeństwem. Ale zobaczcie, że Pan Bóg potem przechadza się, raz jeszcze przechadza się, bo do tej pory przechadzał się z człowiekiem i twarzą w twarz, ramię w ramię przechodzili, sobie rozmawiali, a teraz człowiek się ukrywa przed Bogiem i Bóg woła: Adamie, gdzie jesteś? I to pytanie Adamie, Adam to znaczy po hebrajsku po prostu człowiek. Ten, który pochodzi z Adama, czyli z ziemi. To jest pytanie do człowieku, gdzie, gdzie jesteś? Szukam cię, gdzie jesteś? Gdzie się ukryłeś? Co takiego się wydarzyło? Gdzie jesteś? I może to warto, żeby było dzisiaj nasze pytanie do naszej medytacji. Gdzie jesteś? Gdzie dzisiaj jesteś? Blisko Pana Boga, czy może daleko? W przestrzeni wierzących, czy raczej tych, którzy poszukują, a może niewierzących, może wątpiących? Jesteś w stanie przyjąć Komunię Świętą dzisiaj na mszy świętej, czy raczej gdybyś był na mszy, to nie mógłbyś jej przyjąć? Masz w sobie poczucie grzechu, zdrady Pana Boga, czy jesteś blisko Niego? Zasłuchany w Jego słowo, czy już nie wiesz, już nie rozpoznajesz Jego głosu? Jaka jest twoja kondycja na początku tego adwentu? W którym momencie twojej relacji z Bogiem dzisiaj jesteś? W jakim momencie?
Co takiego się stało, że jesteś tutaj, gdzie jesteś? Znajdźcie chwilę, żeby o tych słowach pomyśleć. Ale tak bardzo szczerze i konkretnie, bo kiedy Pan Bóg zapytał, czy może zjadłeś z drzewa? Adam przecież zjadł, ale nie powiedział, tak, Panie, zjadłem. Tylko powiedział, niewiasta, postawiłeś ją przy mnie, to ona mi dała, przez nią to się stało. Zobaczcie, w żadnym momencie ani Adam, ani Ewa nie mówią, zrobiliśmy źle. Nie mają odwagi przyznać się przed Bogiem do tego, co się wydarzyło. Ale idźmy dalej. Także to jedno pytanie chciałbym bardzo poważnie zostawić na początku Adwentu, też może, żeby określić trochę, w jakim kierunku idziemy w tym Adwencie, co będziemy robić, po co jest nam ten Adwent, czemu mamy oczekiwać na Zbawiciela, na tego, który moją ciemność ma rozjaśnić swoją, swoją chwałą, swoją obecnością, który jak gwiazda poranna ma wzejść nad moją ciemnością. Po co mi Chrystus? W jakiej kondycji jestem dzisiaj? Zobaczcie, że to, ta, ta rozmowa Boga z człowiekiem, z Ewą i Adamem, to ten rozdział trzeci przypomina strukturę postępowania sądowego. Najpierw jest opis występku, wersety jeden do osiem. Potem Bóg otwiera śledztwo, dziewięć dziesięć. I temu towarzyszy konkretne przesłuchanie winnych, wersety jedenaście do trzynastu. Potem jest wyrok, czternaście dziewiętnaście i wykonanie tego wyroku, dwadzieścia dwadzieścia cztery. Tak więc jest opis postępowania sądowego. Ale zobaczcie, pyta Adama, czemu to uczyniłeś? Pyta Ewę, czemu to zrobiłaś? Ale z wężem nie rozmawia. Bóg nie wchodzi w dialog z grzechem. Bóg rozmawia z grzesznikiem. Nie odwraca głowy od tego, kto zgrzeszył. Tu jest nadzieja dla nas. Bóg nienawidzi grzechu, ale kocha, kocha grzesznika. Zajmijmy się wersetem piętnastym. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. To jest tak zwana protoewangelia, pierwsza dobra nowina. Już w pierwszym rozdziale, gdzie tylko pojawia się opis upadku człowieka, zrujnowania tego pięknego, pełnego harmonii planu Pana Boga na to zawsze bycie twarzą w twarz z człowiekiem, pojawia się zapowiedź, że to się skończy. Bóg mówi do węża. Bóg mówi, roz, mówi wyrok w kierunku węża. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę. To nie będzie tak, że człowiek będzie cię, się z tobą przyjaźnił. Ty zawsze, grzechu jeden, <laughs> będziesz nieprzyjacielem dla człowieka. I zawsze, jeśli będzie ciebie wybierał, to będzie czuł się z tym źle. Nigdy nie będziesz przyjacielem grzechu, człowieku. Zawsze będzie, będą wyrzuty sumienia, poczucie, że zrobiłeś coś źle, poczucie ciężaru na sercu, brudu jakiegoś na sobie. Grzech nigdy nie stanie się twoim przyjacielem.
Przeciwnie, świętość. Zobaczcie, Jezus mówi, wy jesteście moimi przyjaciółmi. Nawet jeśli jesteśmy grzesznikami. Wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy potomstwo twoje, a potomstwo jej. Tak będzie zawsze, w, każdy, w każdym pokoleniu, w każdej sytuacji. Nigdy grzech nie będzie przyjacielem człowieka. Ono, to, to potomstwo, ugodzi cię w głowę, dosłownie zmiażdży ci głowę. To potomstwo niewiasty, czyli będzie taki człowiek zrodzony z niewiasty, z kobiety po prostu, który ugodzi cię w głowę, który rozwali cię, ci głowę, który cię zmiażdży, który cię zniszczy. Czyli tutaj dzisiaj ci ogłaszam, jeszcze w raju, jest twój koniec. Będzie twój koniec, unicestwienie. A ty zmiażdżysz piętę temu człowiekowi. Będziesz próbował zrobić więcej, ale nie zniszczysz go. Będziesz w stanie mu tylko piętę zniszczyć. Czy można żyć z głową zmiażdżoną, bez głowy? No nie. W starożytności głowa jest tym najpoważniejszym organem, jest tym, co, co jest rządzącym całym organizmem. Już starożytni rozumieli, że bez głowy człowiek umiera, bez nogi, ręki, jakiejś innej części ciała mógłby żyć. Więc y, zmiażdżysz mu głowę, to znaczy unicestwisz, zabijesz, a on ci tylko piętę zmiażdży, czyli coś, bez czego można żyć. Nie jesteś w stanie, ty wężu, zmiażdżyć potomka niewiasty. Widzimy krzyż Chrystusa, widzimy Jego cierpienie. To jest to, co jest tym zmiażdżeniem pięty. Tak bardzo cierpiał, a to jest tylko pięta. Tak bardzo cierpiał, oddając życie z miłości do człowieka. I tu jest ta zapowiedź Maryi, zapowiedź tej, która przyniesie światu tego, który pokona węża. Tutaj nawiązanie do dwunastego rozdziału Apokalipsy. Ja o nim będę mówił w innym dniu Adwentu. Apokalipsy, która mówi nam tak. Niewiasta obleczona w słońce, brzemienna, wyda na świat syna, przeciw któremu stanie do walki wielki smok barwy ognia. I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby, skoro porodzi, pożreć jej dziecię. Ale to jest dwunasty rozdział, czwarty werset Apokalipsy, ale nie będzie w stanie tego zrobić. Dalej, mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, co, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. To rozdział trzeci Księgi Rodzaju, werset dwudziesty. To w języku hebrajskim imię Ewa łączy się z rzeczownikiem określającym życie. Ewa to znaczy dająca życie. I ten werset dla ojców Kościoła jest okazją do już mówienia o Maryi. Ireneusz, Justyn, Tertulian już w drugim wieku mówią, że Maryja jest nową Ewą.
Także, tak jak święty Paweł porównał Chrystusa do Adama, tak Ireneusz mówi tak. Jak Ewa, mając Adama za męża, będąc jednak panną, przez swoje nieposłuszeństwo stała się dla siebie i dla całego rodzaju ludzkiego przyczyną śmierci, tak Maryja, mając wyznaczonego męża, pozostając jednak panną, przez swe posłuszeństwo stała się dla siebie i dla całego rodzaju ludzkiego przyczyną zbawienia. To porównanie potem rozwinie też święty Ambroży. Tak więc, jak Ewa jest matką żyjących grzeszników, tak Maryja jest matką żyjących wiernych Panu Bogu. Potem to określenie niewiasta, które pojawiło się w tym tekście Księgi Rodzaju w kontekście Maryi, pojawi się także w słowach Jezusa w Kanie Galilejskiej, czy w scenie na, na Kalwarii już, gdy Jezus będzie wisiał na krzyżu. Jest jeszcze jeden piękny tekst świętego Ireneusza, który mówi tak. Tak jak węzeł nieposłuszeństwa Ewy został rozwiązany przez posłuszeństwo Maryi, co dziewica Ewa związała przez swoją niewiarę, dziewica Maryja rozwiązała przez swoją wiarę. I jeszcze jedno nawiązanie z historii sztuki. Na drzwiach niemieckiej katedry w Hildesheim biskup Bernwald, który żył w wieku jedenastym, zestawił obok siebie dwie matki. Popiersie Ewy na zamkniętych drzwiach raju, a Maryi na otwartych drzwiach nieba. I pojawia tam się też napis, którym chciałbym zakończyć to dzisiejsze spotkanie. Drzwi raju, zamknięte z powodu pierwszej Ewy, zostały obecnie otwarte dla wszystkich za przyczyną świętej Maryi. Kilka jest myśli do medytacji. Zachęcam Was do tego, by zajrzeć do Pisma Świętego. Chciałem, żeby pierwszy dzień był właśnie pod znakiem Księgi Rodzaju, samego początku, protoewangelii, tej, tego pierwszego promyka, pierwszej gwiazdy nadziei, która potem przez te wszystkie ciemności Starego Testamentu będzie cały czas świecić, bo cały czas będzie nadzieja na to, że to, co się wydarzyło, rozsypało, połamało w raju, będzie jeszcze naprawione, posklejane. Przywróci się pierwotna harmonia. Tak bardzo Bóg ukochał człowieka, że wybudował raj, by tam być z nim. A gdy człowiek odwrócił się od Boga i odszedł z tego raju, to Bóg posyła Chrystusa. Chrystusa, który ma jedno zadanie. Pamiętacie w scenie w ostatniej wieczerzy w modlitwie Jezusa, to widać w Ewangelii Jana, Jezus mówi: Ojcze, spraw, aby ci, których mi dałeś, byli też tam, gdzie ja jestem. Ty, których Ty mi ich dałeś. Zobaczcie, Bóg Dał nam Chrystusa, żeby Chrystus doprowadził nas do Boga. Tak bardzo Bóg tęskni za człowiekiem, że daje Chrystusa, żeby Chrystus przyprowadził z powrotem człowieka do relacji z Bogiem. I po to przychodzi Chrystus na świat. Przed nami jeszcze wiele medytacji. Ta jest jakoś wyjątkowo długa, mam nadzieję, że następne będą krótsze, ale zachęcam Was do tego, by udostępnić innym te nagrania, by mówić innym o tym cyklu. I cóż, do usłyszenia już jutro. Szczęść Boże.